To teraz trochę prywaty będzie a propos tego mierzenia. Rano Wam poda-, powodowałem, żeby mierzyć to na przykład ile razy się przytulasz, czy, czy co, ile razy zjadłeś dobry albo negatywny posiłek, taki niewspierający. To teraz a propos mierzenia na przykład od tego, żeby mieć listę i na przykład ile czasu zajmują Ci zakupy. Ktoś może teraz powiedzieć bez sensu. No akurat y, moja partnerka tak nie myślała. Y, z prostej przyczyny. Jeśli teraz idziesz na zakupy i masz listę, jesteś przygotowany, to raz, że idą sprawniej zakupy, nie zastanawiasz się, nie kupujesz bezsensownych rzeczy i to pewnie już kto, weź, kto by czy nie słyszeliście tego razu, to nie, wiele razy. To jest jedna sprawa, ale druga, teraz ile czasu ci cza-, zajmują zakupy? I to chodzi o to, żeby na przykład odnieść to do wszystkich rzeczy. Ja dzisiaj naprawdę mi-, już wiele rzeczy zmierzyłem, ale o co z tym chodzi? Wiedząc, ile czasu zajmują ci standardowe zakupy, no bo z reguły takie tygodniowe, powiedzmy, to są jakimś tam standardem. I wiedząc coś, ile czasu ci zajmuje, to możesz się łatwo określić na przykład, żeby się umówić, o której godzinie będziesz, żeby ukochaną, ukochanego na przykład, nie wiem, zabrać na spacer, pojechać na zakupy jakieś inne, czy cokolwiek zrobić, tak? Jeśli nie masz miary, ja w wielu kwestiach takiego czegoś nie miałem i nadal nie ma, dopiero to tworzę, to możesz to się określić i to nawet już, no ale dobra, zostańmy przy relacjach partnerskich, to w tym momencie ta druga strona przecież będzie przeszczęśliwa, jeżeli ty jej powiesz, a jeżeli szczególnie tej osobie zależy na takim, yy, czymś, żeby wiedzieć dokładnie, albo bardzo przybliżenie, o której godzinie gdzieś będziesz, to w tym momencie tworzy to piękną, cudowną relację wzajemności, szacunku. Ty wiesz dla siebie, że możesz się określić, więc szanujesz siebie przy tym, że i czujesz się wartościowy wtedy, w tym momencie, bo wiesz, że możesz to s-, dać komuś, dać sobie poczucie takiego bezpieczeństwa, że wiesz, że to ci zajmuje tyle i tyle i możesz to zrealizować, a jak nie, zawsze możesz to przerwać i zostawić, bo zawsze można i jechać zrealizować to, co obiecałeś, obiecałaś. Więc naprawdę, naprawdę życzę Wam tego z całego serca. Poważnie podejdźcie do takich spraw, bo pytanie, co chcesz, to taki będziesz mieć relacje, takie będziesz miał życie, miała życie. To wszystko jest w Twoich rękach, niczyich innych. Tylko pytanie, co chcesz zbudować. Naprawdę, co chcesz zbudować.